No witam bardzo serdecznie w ten dzisiejszy czwartkowy dzień. Dzisiaj taka robota kolejna do zrobienia. Mianowicie mam takie kółeczko na tokarce, już przełączę kamerkę, to zobaczycie. Takie mam kółeczko, właściwie kawał pręta aluminiowego z PA9 ucięty i będę z tego robił koło pasowe, wielorowkowe pod pasek PJ. Tutaj na tokarkę zamontowałem detal po to, żeby go przygotować do montażu na frezarkę. Muszę zrobić tutaj leciutko płaszczyznę i podtoczyć na jakieś 4-5 mm po to, żeby złapać go w uchwycie na frezarce. Ok, no to zaczynamy. Mocowanie zrobione, jak widać tutaj jest zrobione podtoczenie, detal zamocowany w uchwycie, punkt 0 ustawiony, program pierwszy na planowanie płaszczyzny wykonany, także startujemy z programem ogień. Zbieram z góry 0,2 mm. Zobaczymy, czy płaszczyzna wyjdzie w całości zabielona. Jednak trzeba będzie przybrać jeszcze. Troszkę krzywo po cięciu wyszło, ale jeszcze jedno przybranie, jakieś dwie dyszki i powinno być dobrze. Pierwsza obróbeczka. Tu widać jest delikatnie niezabielone. O, może nawet 3 dyszki trzeba zejść, chociaż to nie będzie konieczne, bo i tak ta część będzie opuszczona. Tu jeszcze widzę ryski delikatne, więc myślę, że jeszcze jakaś 1/10 i pierwsza obróbka będzie zrealizowana. Za chwilę uruchamiamy kama i robimy dalsze frezowanka. Lecimy z pierwszym programem obróbkowym wygenerowanym z kama. Robimy zgrubną obróbkę tutaj tego kółeczka. Będzie wygrzebane galancie to aluminium. Program dopiero się zaczął. Frez mamy Fi8, wysunięty na jakieś 55 mm z oprawki.
Obroty pełne dla mojej maszyny 6000, posuw 2000, zagłębianie co pół milimetra. No i tak frezujemy. Mógłbym wziąć grubsze narzędzie i frezować grubszym frezem, ale wolałem wykorzystać mniejszy frez ze względów takich, że nie będę tego narzędzia zmieniał, ono będzie grzebało mi tutaj ten detal zgrubnie do końca i później wykańczająco również. Także ograniczyłem po prostu ilość zmian narzędzia. No i dlatego takim narzędziem, może troszeczkę dłużej. A tutaj mam już przygotowane narzędzia, którymi będę kopał, wygładzał w sumie dalej i wiercił otworki. Także mamy tutaj taki frezik Fi4 kulowy do robienia fazek. Tutaj mamy frezik Fi2, nim zrobię lekki grawer. No i tutaj jest wiertełko Fi5, którym wywiercę 5 bądź 6 otworów. Już tam nie pamiętam dokładnie ile, ale będą otwory gwintowane M6, wiercone wiertłem Fi5. No witam, witam ponownie po krótkiej przerwie. Obróbka zgrubna trwa. Mamy już tutaj godzinkę i 5 minut programu od startu i wybiera nam takie oto wcięcia. Całe to koło będzie zrobione tak jak troszeczkę tutaj widać, ta krawędź, która jest tutaj schodkowo frezowana, ona będzie z kąta. Także później będzie to wygładzane jeszcze frezem kulowym. Frezem tutaj ładnie skrobię. Robi trzecie wybranie. Pozostały jeszcze dwa i zgrubna obróbka będzie zrobiona. Także następny etap to będzie obróbka wykańczająca. Częściowo będzie realizowana frezem właśnie tym, który jest założony, a częściowo frezem kulowym.
No
Pozdrawiam. Witam, witam ponownie. Obróbka zgrubna koła pasowego pod pasek PJ już dobiegła końca. Trwała dokładnie godzinę 21 minut 27 sekund. Po tym procesie koło wygląda następująco, w ten sposób. Z tej perspektywy, z tej perspektywy. Widać tutaj takie frezowanie zgrubne fazy. Tutaj będzie taka faza pod kątem zrobiona, to będzie za chwilę frezowane frezem kulowym. Mamy tutaj zrobione takie wybrania do spodu tego koła.
No i za chwilę puszczam kolejny program, obróbka wykańczająca frezem FI8 walcowym do aluminium trzypiórowym. Będzie się nam tutaj frezowało wykańczająco, później pójdzie kula, czwóreczka i następnie będzie kuleczka FI2 oraz wiertełko FI5. No i to mocowanie będzie zakończone. Detal trafia na tokarkę i na tokarce będzie toczony już na finish. Mano kolano. Dobiega koniec obróbki wykańczającej. Tutaj widać ostatnią operację, frezowanie obrysu zewnętrznego koła pasowego PJ. Ten frez za chwilę będzie zmieniony na frez kulowy. No i rozpocznie się frezowanie frezem kulowym, tak naprawdę wygładzanie, wykonanie faz. I detal zostanie ściągnięty z frezarki, wrzucony na tokarkę i na tokarce będzie skończony. Będą zrobione otwory podłożyska, albo no w sumie otwór, podłożysko i troszeczkę wygrzebane od drugiej strony, żeby było lżejsze. Jak na razie za dużo nie będzie zebrane, to nie jest tutaj to tak bardzo istotne. Tak z ciekawostek powiem, to koło jest przeznaczone do paralotni bądź motolotni i będzie latało w powietrzu. Także to tyle, co teraz chciałbym Wam przekazać. Pozdrawiam. No i witam Państwa ponownie. Kolejna operacja, tym razem już wykończenióweczka frezem kulowym FI4. W tym momencie robimy faski pod otwory. Otwory gwintowane M6. Ładnie nam tutaj frezik kulowy fazuje. Faski już tutaj tej średnicy i tej małej średnicy zostały zrobione wcześniej. Za chwilę przejdzie narzędzie do fazowania tutaj tych zgrubnie wykonanych faz. Największych faz, które znajdują się na tym kole. No i tak naprawdę, pomijając całościową obróbkę, tutaj praktycznie detal będzie na frezarce gotowy. Zostanie do zrobienia tylko mój grawer informujący, gdzie koło zostało wykonane. I tyle. Koło oczywiście jest projektem moim. Nie kopiowałem tego z niczego. Zrobiłem to tak po swojemu. I tyle. Także za jakąś chwilę znowu kolejny filmik z operacji wykonania graweru. A w tym momencie, tak jak mówiłem, zaczął się tutaj moment, w którym frez kulowy wykonuje fazy. Może poczekamy, aż jedna faska zostanie zrobiona, zobaczymy jakość wykonania.
Od czasu do czasu pozwolę sobie psiknąć tutaj jakimś środeczkiem smarnym, żeby ładniej błyszczało. No i tak to wygląda. W międzyczasie mogę coś powiedzieć odnośnie maszyny. Zbieram się powoli do dodania filmiku tutaj związanego z moją maszyną. Nie powiem, że nie mam czasu, bo mam czas, ale chciałem zrobić tak dosyć fajnie ten filmik, żeby opowiedzieć o niej dość dokładnie tutaj w słowach, jak ją zrobiłem, jak jest wykonana, z jakich elementów się składa. Także myślę, że musicie jeszcze dać mi troszkę czasu i na pewno taki filmik trafi na mój kanał tutaj. Bo chciałem pokazać wam, że można zrobić coś własnymi siłami w domu, niewielkim kosztem. Nie trzeba kupować maszyny za miliony monet, żeby robić naprawdę dokładne detale. No, mamy tutaj pierwszą faskę zrobioną, odmuchniemy troszeczkę. O. Możemy sobie zatrzymać obróbkę. Zobaczymy, jak to wygląda. Faska wygląda w ten sposób. Widać ślady narzędzia, widać jak narzędzie schodziło krok po kroku w dół. Ale nie to jest w tym istotne. Później, jak to już zostanie wrzucone na tokareczkę, tutaj powierzchnia jest naprawdę gładka, to wystarczyło wziąć papierek w rękę albo matę, na obrotach to dotknąć i będzie całkiem fajne. Chociaż w sumie nawet nie na obrotach, bo ta płaszczyzna będzie ciężka do oszlifowania czy tam do wypolerowania. Raczej tutaj już zostanie to zrobione ręcznie, ręką. Następna operacja, wiercenie otworów wiertełkiem FI5. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć otworów. 6 otworków nam się wierci na głębokość 15 mm. Później zostaną nagwintowane na mojej wyrafinowanej gwinciarce ręcznej. I tyle. Od czasu do czasu coś tam psiknę, żeby trochę parowania było. Ostatni otworek. No i tak to wygląda.
Witam Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny. Ostatni już raz z frezarki. Właśnie dzieje się tutaj ostatnia operacja, mianowicie grawerowanko. Mamy już tu napisy wstępnie wygrawerowane, zgrubnie. Jeszcze raz puszczę program, żeby poprawić. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Czy w ogóle widać. Odmuchamy troszeczkę. I proszę bardzo, tak to wygląda. Mamy tutaj ładny grawerek zrobiony. Po części, oj, przyświecimy, przyświecimy, żeby coś było więcej widać. Widać, widać. Ostatni grawerek nam leci, a troszeczkę mu tam smyrniemy. Sprayu. I się graweruje taki frezik kulowy, Fi2. Jeszcze raz puszczę cały ten program po to, żeby poprawiło te napisy, ale za chwilę zobaczymy, jak to finalnie, właściwie nie finalnie, tylko jak to wyjdzie wstępnie. Tej ostatniej obróbki już nie będę puszczał, za chwilę się skończy programik. Napiski frezowały się tutaj 3 minutki. O, mamy skończone. Troszkę odmucham, żeby było widać. O. I teraz zobaczmy, czy widać napisy. Myślę, że coś będzie widać. Chyba jest ładnie. Także kółeczko mamy już tak zrobione. Jeszcze raz napiski tutaj puszczę. No i tokareczka. Pozdrawiam.